Mamy nagrywać od chyba już dobrych piętnastu minut, ale jak zwykle standardowo, zresztą sami zobaczycie. Dzisiaj, stary, dzisiaj, dzisiaj.
Spokojnie, tak? Będzie mi w stópki zimno. Kurde, dziura.
To już jest piętnasta minuta, wiesz o tym?
Jezus Maria.
piętnaście minut czekam.
No, no tak, ale napisałem ci, że za piętnaście minut.
Kiedy to będziesz miał?
No czekaj, skarpetek szukam, tak? Podepnę się, już mam.
Możesz na boso.
No nie mam już takiej.
Stary, dzisiaj. Uff. Działa ci ten?
Wykorzystałem, wykorzystałem twój patent z kamerą na monitorze.
Tak, ale mi czasem spada. Kolejne dziesięć minut, ale już jesteśmy na dobrej drodze.
No tak, wiadomo, nie?
Już zaraz. Wszyscy widzieli twoje hasło.
Wszyscy, wszyscy widzieli, yy, weź, weź, dasz tu ten.
Wszyscy widzieli twoje hasło. Hasło do kompa ma ki, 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 ki. Dobra, wracam i idę tam. Dobra, gramy. Zaczynamy, zaczynamy. Są planty i jest młody. Młody jesteś tam. Masz włączoną...
Je, je, jestem.
Masz włączoną kamerę.
Mam włączoną kamerę.
Okej, okej. Czekaj, ja zaprosiłem tych... Zaprosiłem wszystkich. Znaczy napisałem na Facebooku, żeby podłączali.
A ty dołączyłeś do mojej...
Nie, nie dołączyłem do ciebie. Ja sobie wejdę w siebie i ty będziesz musiał dołączyć. Odpowiada ci to?
Jasne.
Bo ja nagrywam niestety, ale frapsem i pff, nie mogę.
Już.
Nie mogę zminimalizować gry. Dobra. Okej. Zaawansowana opcja. Jesteś tam u mnie już?
Jasne, jasne. You are a magician, unicorn, queer, but you and very new. Co znaczy you've been equated? Co znaczy equated?
Że jesteś w kolejce chyba.
Live equated? Co to znaczy?
Zos- opuść tą. Ale w kolejce jesteś, to zaczekaj na chwilę, nie?
Mam zostać. Spoko. Mi tak.
Zaczekaj, czkawka mnie złapała. Nie rób tego.
Ja cię muszę przestraszyć. Dobra?
No, dawaj.
Uważaj. Dobra? Ale to będzie takie niespodziewane, dobra?
Okej, no.
Trzy. Niespodziewane ma być, dobra.
No.
Ym. Bu! I jak?
Przeszło.
Przeszło?
Już, już nie ma, no.
Nie.
Już.
Widzisz? Widzisz, jaki jestem zajebisty?
No, już totalnie minęło. Słyszę, zapomnij, stary. Ja! Co się tam dzieje? Ej, wojnę, stary, tam ktoś robi w domu.
<laughs> Pokaż pizdę zły.
Ja...
Jest!
Wylutuj go. Jest.
Włącza się.
Uratowałem życie.
Komu?
Uff. Stary. Boże, co tam się działo. Nie wiem, czy ty to słyszałeś, ale chyba nie, bo ciebie nie było, nie? Mam dziesięć tysięcy.
Nie słyszałem.
Będę, uwaga, losował, uwaga, Crazy Pack. Super duper pack. Super crazy, zajebisty, jest. Uwaga. Będzie szczęście, dajcie gwiazdki. Mam trzy gwiazdki.
E, strzelajcie do mnie. Idziemy, chłopaki. Idziemy, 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 idziemy. Wszystkich tu wymu wymutowałem.
Czekaj, tu, ja tu dawno nie grałem.
Sześć minut i napierniczamy. <laughs>
Dobra, ja się wbijam do ogródka od razu.
Cześć.
I, roz, i rozstawiam tą.
Yeah, zabiłem go! Yeah. No, słyszę cię, dobra teraz, bo nie miałem słuchawek na uszach, nie? <laughs>
Ha, no to ha, ha, to na chuj krzyczysz. Jebie.
Ej, jakbyśmy się tak domówili, że na przykład ja, ja siebie dam w kamerce po lewej stronie na ekranie, nie? <clears throat> Po lewej. Czyli jak będę patrzył w lewo, tak?
No.
To tak jakbym patrzył w lewo na ekranie, czyli na twoją kamerkę, nie?
No. Czyli ja patrzę... Y, w...
Czyli ty byś, ty musisz, jak patrzysz w prawo, perfidnie w prawo obracasz głowę, to tak jakbyś mówił do mojej kamerki, nie? Później na ekranie.
Dobra.
Czyli jaki to był, jaki to był temat, że o co my się kłóciliśmy?
Czekaj, żeby nam się to nie porąbało. Y, o, coś tam.
Ja już wiem.
Czekaj.
Ty nic nie grasz, stary, kompletnie, Paweł, nic nie grasz.
Jak, jak nie gram?
Nic, zero, kompletnie nic.
Mam jednego fraga. Czyli jak, jak chcę zrobić dziwną minę, to mam się popatrzeć w prawo, tak?
Masz się popatrzeć, jak się popatrzysz w prawo, to tak jakby patrzyłeś na mnie, tak to będzie na nagraniu po edycji wyglądało. Czaisz? Ha?
Dobra, dobra, spoko, spoko, ogarnąłem.
Bo ja nie wiem, to, to wydaje mi się było dosyć proste zagad... Gdzie my jesteśmy? My już przejęliśmy tutaj coś? Ja kompletnie nic nie gram.
No tak.
Gucio puć. Pokaż, co? Co ci się udało? Gdzie ty jesteś? Capture tam!
Nie, jemu się udało.
Na wprost! Na wprost. Słysz, słyszysz mnie? Ty, ty, ty ogól...
Tak, słyszycie, tak.
Ogólnie ja tu staram coś zarządzać tą drużyną.
Tak, tak już, bo wiesz, jak próbujesz zarządzać tą drużyną, a dajesz dupy na razie.
Aha, to ty biegłeś. Ej, stary, ty biegniesz? A nie, myślałem, że to byłeś ty, nie? Myślałem, że to byłeś ty, a twój nick po prostu za tobą tylko chwilę biegnie. Takie miałem wrażenie, stary, że twoja postać biegnie, a później nick, tylko że to nie byłeś ty. A?
Kurde, Candy, rozjebałeś kod w Matrixie.
Cześć. <laughs> A, rzuciłem tam smoka, stary, strona C T, po prostu bombsite, te sprawy, wiesz, Counter Strike, C S G O. Nie gram w to, ogólnie, no. Zabiłem go, zabiłem go, naprawdę go zabiłem. Ha, ha.
Ej, bo mnie kwiatuszek leje.
Ej, stary, chciałem... Puf, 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 puf. Ej, podniosę cię, nie resp się.
Puf.
Ja cię podniosę. Patrz, po, podnoszę cię, podnoszę cię, zrobi się uwaga.
Dobra, o wi... Ej, Candy mnie podnosi! Jest! Jest!
Puf! Jeszcze przejmiemy to, zobacz, kurczę.
Ej, tak się wpierdol.
O, zabiliśmy go. Nie, no, po prostu drużyna Drombo w komplecie po prostu, no. Ja bym ogólnie nam wymyślił ksywy tak adekwatnie, adekwatnie do sytuacji, która tu panuje.
Chili bomb. Ej, Candy, wróć się, podnieś mnie trzeba, bo mi chili bomb normalnie mi ten, ten wybuch.
Idę. Ja bym, mia, ja bym miał coś takiego jak y, przywódca śmierci na przykład, a ty zbłąkana owieczka, nie?
To ja będę... Y... Jebaj się.
Okej?
To ja będę władca ciemności, a ty...
O, ogólnie?
Y, y, ten, łowca jednorożców.
Ja będę łowca jednorożców, do, dobra.
Ej, słyszałeś, słyszałeś, słyszałeś to, że jak powiesz, wypowiesz kurde, to ginie jeden jednorożec?
To ginie jeden jednorożec?
W gimbazie u was?
Yy, nie, przeczytałem na bezużytecznej pewnego czasu.
Aha, bezużyteczna
To ginie jeden jednorożec.
jest cudowna. Ja tam przeczytałem, że mi zęby w wieku czterdziestu lat wypadną. No i ogólnie... Ej, tu jest wróg. Nic kompletnie, naprawdę. Nic, stary, nie grasz, naprawdę. No, ja, ja bym chciał to zrozumieć, ale no nie, nic nie grasz, no.
Ja wiem, że ty sobie musisz leczyć kompleksy, że grać nie umiesz, no ale daj spokój.
Nic. Muszę wziąć klawiaturę, żeby się poruszać, żeby mnie z gry nie wydupało. Bo jak nie będę się poruszał, to mnie wywali z gry.
Wiadomo, tak, tak, tak Candy gra, nie?
Za nieaktywność mnie usuną.
Że on sobie idzie, idzie, a ja muszę odwalać czarną robotę za niego. Tak jest zawsze, prawda? Tak jest zawsze. Jeden, y, Chomper się chyba zakopał. O, nie zjadł.
Padł.
Badum. Krz. Słyszysz mnie?
Słyszysz mnie?
Gdzie on jest?
Gdzie on jest?
Gdzie on znowu, znowu poszedł?
Gdzie on znowu, znowu poszedł?
Buch!
<laughs>
<laughs>
Ty nic nie grasz, stary.
A ty coś grasz?
No, ja tu na wsadzie, patrz jak popierdzielam, tu, tu mam wsadę. I się poruszam się chyba tam.
Mhm. To, to gdzie jesteś? O, o tu jesteś, tak?
Idź, idź do mnie, idź do mnie, zobaczymy, czy się poruszam.
No dawaj.
Ale chyba
Ch- chyba masz już za słabe baterie w, tej, w tej, tej swojej.
nie poruszam się. Idę tu na, idę na korytarz i zobacz, czy się będę poruszał. Poruszam się? Ale głupie. Nie, za, nie ma zasięgu.
No, no, stary, ty...
Teraz już się poruszam?
Tak, teraz się poruszasz.
O, tu sukces, dobra.
Jest, jest lekkie.
Faktycznie baterie już nie wytrzymują. Ale to nie zmienia faktu, że ja tu przyszedłem ci powiedzieć.
Jezus Maria.
Przyszedłeś mi powiedzieć, że nic nie gram.
<laughs> Chciałem cię poinformować tylko, że kompletnie nic. Że naprawdę. Dobra.
Powiedział to ten, co...
Idę.
Patrz, o, ty, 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 o, ten, ten ziomek mi to powiedział przed chwilą.
Idę, bo... Idę, bo moja postać stoi. Moja postać nic nie robi w tym momencie.
Dobra.
Drzwi sobie... A, dobra, zamknąłem.
Dobra. No, rusz dupę. Chodź.
Już jestem...
Grasz już coś? Grasz już coś?
No pewnie, już, już z powrotem jestem, hopie. Tu się takie rzeczy działy. Ja teraz zobaczysz. Widzę, że trzydzieści trzy sekundy wam zostały. E, I ogólnie... <laughs> Zabiłem go!
Podnie.
The final countdown.
No jak, jak to przegraliśmy?
Puf, puf, puf.
No widzisz, widzisz? Łazisz do mnie do pokoju i, i tak to później wygląda, tak?
Puf, puf, puf.
Ja, ja w ogóle bym obwiniał y, tylko Candy'ego za przegraną naszego meczu, bo prawda X, X cały czas się porusza, to widać po, po, po...
Ale moja postać się cały czas poruszała. No. Dobrze, że tu przynajmniej Rurik jakieś pozory z naszej drą- drągo drużyny zachował i dał rady. Czekajcie, pak za pięć, albo nie za pięć. Zachowam sobie hajsy do następnej, wylosujemy za dziesięć, będzie nowa postać.
Kabum. Dobra. Co tam ciekawego u ciebie słychać, bo dawno, dawno tam nie byłem.
Nie, nic, e, tak ogólnie to nic. E, szkoda, że nie ma. Nie, jebo się, nie, nie, nie przychodź tu. Nie przychodź tu.
Ale mógłbym przyjść.
Obserw-, ob-, obserwuję drzwi teraz, obserwuję drzwi. Obserwuję drzwi, nie idź.
<laughs>
Jak usłyszę drzwi, że trzaśniesz w swoim, w swoim, w twoim mikrofonie, to
Nie no, nie idę, nie? Siedzę tutaj.
wyciągam nóż.
Siedzę tu, debilu, no nie widzisz? Tu siedzę, tu. Popatrz na mnie. W ogóle podaj mi rękę. Nie no, to, to mnie utnie. Ja bym to tak zrobił jakoś, wiesz? Tak na... na...
Dobra, to przybij pionę.
Musiałbyś... Buf! Przybiłem na...
Puf, to czekaj na trzy cztery, debilu.
Dobra. Na trzy cztery, ale to czekaj, to ja muszę się przygotować. Ale to na trzy cztery czy na cztery trzy, bo...
Obojętnie sobie wybierz, de-, deklu. No, trzy, cztery, na ry.
Dobra. cztery.
Na ry.
No, no przybiłem już ci.
Ej, nie, no, na, nie, bo ja nie przybiłem.
Bo ja tam przyjdę.
No, trzy, zamknij się.
Trzy.
Cztery, trzy, cztery.
<laughs> Ry. Ry, no. Kuźde, jestem głupi.
O, żeś da-, żeś dojebał.
Patrz, patrz na mnie, jak...
My mamy, my mamy, my mamy straszną synchronizację ostatnio.
My mamy problem totalny, nie?
No właśnie, stary, no.
Dobra, nie, wybierzmy tu coś. Uuu, ale zapomniałem, że Peashooter ma nowy poziom. Karamba.
A ja...
Czekaj, ja tu w, w kaktusie nowy poziom sobie zrobiłem. Jestem cudowny. Mam czterdziesty pierwszy ranking.
P.
Puh. Dobra. Level up. Mam kaktusa na siódmym poziomie, a ty czym potrafisz się pochwalić? Ha!
Ja ma, ja mam agenta P.
Przy... Info do wszystkich, że na Candy Top Games tam serię z plantów powrócił, seria z plantów powróciła, więc możecie sobie tam zajrzeć. Tu macie odnośnik. No i tyle. I w opisie też go macie. No, no, no i dziękuję. Tak. Ej, patrz, gdzie ja wyszedłem, ja cię! Kurczę.
Ale musi, musimy im zniszczyć tym, co się teleportują.
Bo drugi ogród nam...
Wrzucę im tam fasolkę.
Dobra, zabiłem tu kogoś. Teraz kolejny się szykuje. Jak mnie nie oszołomi, to... Dobra, gruby miał dużo życia. Tu ktoś bokiem idzie. Czekaj, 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 ale cię dopadnę zaraz.
Zabij.
No, giń!
Ej, y, Candy, chodź tu na chwilę, bo mnie trzeba, prawda, podnieść.
Okej, drugi. Co jest? Gdzie chcesz iść? No teraz raczej jest problem z tym. Ja tu leczę i w ogóle atakuję środek. I ogólnie gram. Znowu fraga dostałem, nie? Asystę tylko głupią jakąś. Okej, bloczy mi grę w ogóle, nie wiem, co się dzieje. To jest od wroga. Dobra, podniosę cię. Nie, tu jest wróg. Co prawda coś się dzieje.
Ej, miałem laga na serwerze.
Ja też miałem na chwilę laga. Czekaj, no nie zabiłem go.
Zresztą.
No kurczę, ja też padłem.
Zresztą.
Hmm.
Zresztą mogę być, zresztą mogę być twoim bogiem, jeśli chcesz. Takim mentorem, sensejem duchowym, osobistym Jezusem.
Jak u skrzata. <laughs> To było słabe.
Poziom żartu u ciebie w tym momencie właśnie z takiego, to znaczy z takiego, który masz aktualnie, spadł gdzieś tutaj i tato krzyczał, że nie wie, co się dzieje, bo coś mu w piwnicy wylądowało, nie?
Poziom humoru w internecie jest katastrofalny. <laughs> Poziom humoru w internecie jest katastrofalny.
Kurde. Co ty do mnie mówisz? Ja mówię o poziomie twojego humoru, że spadł tak nisko, że ojciec się pyta, co to mu leży w piwnicy, nie? Co?
I, i to nie było suche.
Ha?
I to nie było suche.
To był intelektualny, inteligentny, inteligentny żart.
Aha, to był intelektualny żart, bo, bo Candy go powiedział w końcu, nie?
Tak. Czekaj, bo tu mnie to i to i teraz mnie grobowiec atakuje.
Ja się zabiję zaraz.
Nie masz czegoś dobrego do zjedzenia, byś mi mógł przynieść, nie?
Mam, ale się pierdzi.
To zajdź, przynieś mi coś dobrego, nie?
A masz tam otwarte drzwi?
To otworzę ci, no przynieś.
Już idę.
No, no to ja ci otworzę, no.
To, to, ej, to, we, to weźmie broń.
Nie słyszę, co mówisz, ale ci otworzę drzwi. Są otwarte. Przynieś mi coś dobrego, nie? Najlepiej, o, tu, tu jesteś. Tak, najlepiej te chipsy zrobimy reklamę.
Mówisz, że to jest twoje studio?
Co? Świetne jest, patrz, ja tu gram.
Chcesz, chcesz chipsa?
Twoją postać.
Słuchaj.
Co?
Chcesz chipsa?
Po co tę kamerę wziąłeś? Nie, nie, nie chcę przed kamerą.
No nie wiem, bo tak ty, ty wziąłeś do mnie, to ja biorę do ciebie, tak?
Nie.
Trzymaj. Nie wiem, trzymaj.
No i ogólnie już sobie możesz iść, nie?
Trzymaj.
Bo...
To miłego dnia. <laughs> Ej, nie! A ty masz coś dobrego?
Nie, nie mam.
Masz gumę do żucia?
Ale zdradzę ci sekret, że ja bym się na twoim miejscu tam na chwilę pośpieszył, bo
Czemu? Daj spokój, wygrywamy.
przez, nie, przez nieaktywność wywala.
A, dobra.
Ale nie, nie wiem po jakim czasie, ale przez, po minucie chyba, czy po dwóch. Jest pełny serwer i nie chcą grać. To dziękuję, no, możesz sobie już iść. <laughs> Nara. Bo ja tu znowu nic nie robię.
Spoko, ja, y, mistrz, mistrz tej gry już wra- wrócił, prawda?
Tak, to broń tego, broń ogródka.
Także, y, także możemy teraz y, zrobić coś takiego, że, że zrobili...
I cię zabili. Zrespię cię, no.
No właśnie, y, no z, z, o, z, o, z, z,
Dobra, zrespiłem i cię jeszcze uleczę. Jeszcze sobie postawię to. Nie postawię sobie tego. Nie udało się, bo padłem.
zabiłem jednego, zabiłem drugiego.
Ciebie też zabiją.
Ja, jest, ja jestem niezniszczalny.
Nie gadaj, że mnie dasz rady zrespić, no. Może myślałem, że to że już troszeczkę przesada by to była.
Y, znaczy prawie mi się udało, tak?
Przecież ich tam było pięciu. Widzę, że tym jednak mi pójdzie lepiej. Coś tak czuję, mam takie przeczucie wewnętrzne tutaj. Aura mnie otacza w tym momencie, mówi wybierz pea shootera. A ty co o tym sądzisz?
Ha, czyli masz, czyli masz takie mentalne połączenie z niebem, z bogami i oni podpowiadają ci, jak masz żyć.
Tak, no ale głównie też chodzi o to, że mam...
Kurczę, kurczę, jak ja ci zazdroszczę, Mateusz.
Nagrywa ci kamerka?
Kurde, nie.
No.
Nie, nag nie nagrywa, wyłączyła się.
Ale masz tam ileś tego, nie?
No, mam tam ileś tego.
No. Chciałem tylko zauważyć, że, że, że Piotrka już nie ma, nie?
Bateria mi padła.
Bo
Bo mi, bo mi, bo mi bateria padła.
no, lewy sprzęt, wiecie, bateria też lewa. Kupił na targu.
Na targu.
Czyli ja mogę tylko ładować, a...
Ale to i tak ci długo wytrzymało w sumie. Jak na połowie baterii to długo. To spoko.
No, zabij się. No.
Tak, meczyk zaraz kończymy. Miałem laga na serwie. Widziałem laga. Nie. Nie gram.
Musimy to wygrać, musimy to wygrać.
Nie gram. To był lag. Nie gram.
To był lag. Jak nie grasz?
Nie, nie gram, bo to, to był lag. No miałem laga.
Aha, no przecież jak, jak Cendy dostaje laga, to jest y, permanentny foch i no, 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 po, no po prostu koniec, tak, no, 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 no nie ma opcji, nie?
Nie gram. Nie, koniec, koniec grania. Koniec. Po prostu koniec rozgrywki. No. Nie ma opcji, nie, nie. Nie. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, tutaj kończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Podobało! I zostawcie soczystego kciuka w górę!
<laughs>
Ha, ha, ha.
Mam wrażenie, że dobrze, że ta kamera przestała ci nagrywać, bo by to w tym momencie troszeczkę dziwnie wyglądało. Tego... Widzę tego plusa. W ogóle mam sticker shop jeszcze. Czekaj, czekaj, ja pochwalę ci się, co mam. Uwaga, otwieram.
Ha, ha, ja, ja, y...
No, jakoś fanta- fantastycznie to nie ma. Nie, nie jest, nie, co prawda.
no nie, nie, nie słyszę cię teraz.
Ale,
Nie, nie słyszę cię.
ale może być coś cudownego. Uwaga.
Mati, halo? Mati, halo?
Z rumy. Crazy Pack, uwaga, dziesięć punktów.
Halo?
<laughs> Nie no.
Halo?
Ej, utłukę cię. No i uwaga, czy dostanę... Mam nowy charakter. Puf.
Ha, ha, Mati, Mati, halo? Halo, Mati? Nie słyszę cię.
Już otworzyłem, już jest po otwieraniu. Teraz mnie słyszysz?
Y, tak, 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 słyszę cię.
Nie wątpię, no. Teraz wszystko się naprawiło, nie?
No.
Także spoko. Dobra, dostałem nowego charaktera, małem tego. Jak on się nazywał?
Halo? Y, nie, nie słyszę cię.
Kaktusa miałem, o, kaktusa.
Y, o, wow, kak.
Dobra, trzymaneczko, cześć, gorąco trzymajcie się, pa, na razie.
Pozdro! sześćset, yo! No.
Już skończyłeś?
<laughs>